Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z FIFA na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy odbierać nagrody za... To jest za szóstą dywizję, chyba utrzymaliśmy się na drugiej. I tak, wziąłbym ogólnie to, ale że jestem miłym człowiekiem i chcę, żeby coś fajnego było na odcinek, wezmę to niewymienna, ale za to dużo paczek, fajna szansa na trafienie jakichś fajnych zawodników, tak jak mówiłem, druga dywizja. I my się już bierzemy za otwieranie paczek. Ogólnie bardzo wam dziękuję za ostatnie wyniki, bo ostatnio zostawiliście 7 łapeczek w górę, wielkie dzięki za to. A my zaczynamy opening, może najpierw te słabsze. Kurczę, mam nadzieję, że coś tu fajnego będzie. Tam, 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 no dawaj, dawaj. Nie wiem, kiedy są ekrany, a więc będzie jeszcze lepsze zaskoczenie, jak coś fajnego trafię. A to jest André Almeida. Nie wiem, czy będzie jakieś SBC, ale pewnie sobie go przepalę. Rebić. O, Tierney! O, a to jest dobry traf. No, a reszta taka sobie. Kolejna paczka. No dobra, już otworzę jedną, tak żeby było na zmianę. No, dawaj. Nie wiem, czy jest walkout lub coś w tym stylu. Dobra, jest. Portugalia! Benfica? Co będzie? Rafa. Rafa. No tak średnio, ale w sumie on może nawet być chyba ok jako właśnie zmiennik, a więc uznaję, że nawet ok trafik. I ostatnie dwie paczki. Złota paczka piłkarzy Prime. 6 rzadkich. Może też będą ekrany? O, są ekrany. Francja, Esio, Real Madryt i to jest Rafael Varane. O kurde. O kurde, to jest naprawdę super traf. Akanji jeszcze! Dobra, Akanji nie jest jakoś dużo warty, ale kurde. Zobaczę sobie jeszcze cenę. Niestety oni są niewymienni, ale zobaczę sobie cenę. 200 tysięcy! O Jezus Maria! Varane! Ja go gdzieś muszę zmieścić do drużyny. Jezus, piękny traf. Oj, tego żebym się naprawdę nie spodziewał, ale super. I ostatnia paczka. Już jestem zadowolony, szkoda. W sumie szkoda, że to właśnie nie jest niewymienna. Szkoda, że to nie jest wymienna paczka, bo jakby to była wymienna. Jezus Maria, dobra, teraz trafiamy Ansaldi, ale to już mnie nie obchodzi, ponieważ ja trafiłem obrońcę wartego prawie 300 tysięcy, plus kotwica.
Dobra, a my się widzimy, jak ja już sobie złożę jakąś hybrydkę z tego. Okej, to jest mój cały zespół, jaki zbudowałem, a więc może wam go przedstawię. Na bramce jest Areola, który idealnie łączy właśnie Varana. Varan ma 7 zgrania. Ogólnie zgranie nie jest najgorzej. Tylko szkoda, że właśnie tutaj się nie udało dziesiątki im dać, no ale cóż poradzić. Tutaj dychę mają przez hyperlink do siebie. Szkoda, że oni nie mają hyperlinka, ale i tak według mnie jest bardzo fajny składzik. 96, tak wygląda ławeczka. No a my się zabieramy za granie, jestem bardzo podjarany Varanem. No patrząc na jego cenę przede wszystkim, sugeruję, że to będzie bardzo dobra karta. Przynajmniej taką mam nadzieję. A wy razem ze mną ją sprawdzicie. Jednak się udało wyłuskać 100 zgrania właśnie dzięki menedżerowi. No i zobaczymy, na kogo trafimy tym składem, ale jestem tak podniecony tym Varanem. Skład naszego rywala to błagam, żeby nie był jakiś OP. Dobra. On nie jest jakiś mega OP. Bellarabi ładnie przyszedł Tierneya. Zobaczmy, czy Victor Lindelof da radę. A jeżeli nie Lindelof, to właśnie tam mamy Varana. Ale widzę, że Lindelof też sobie sam umie radzić. Super się udało dać tam 100 zgrania. I teraz świetne odebranie Parejko. Świetne zagranie do Tierneya. Może z tego pójść naprawdę ciekawa kontra, tylko teraz Sznyta. Dobra, zdjął to. Ale i tak jestem pozytywnie zaskoczony. Ocampos. To jest właściwie skrzydłowy, którego dokupiłem. Dobrze, na spokojnie. Cofnął sobie piłkę. Dobrze. Ndidi. Ndidi! 1-0. Debiut właśnie zawodników tam pisze Ocampos i Varan, ale Wilfred Ndidi pokazuje, kto tu rządzi. Pena również debiut tego zawodnika Pena. Rasica. Ojujuj, zniszczył. Dobrze Lindelof, ale tutaj zniszczył Varana. Zobaczmy Varan. Varan przede wszystkim chyba na tempo. Varan jest 3 razy bardziej drogi od Gomeza. To jest w ogóle wow. Ale to jest mega szczęście, że się udało go trafić. Może Antonio zagra taką sznytę do Bergwijna. Udało się. Bergwijn. Ocampos. A dobry strzał. Sparował bramkarz, mogłem nie uderzyć, ale nie jest źle. Może ktoś da radę? To strącić? Tak jest! Antonio w 14 minucie spotkania już 2-0. Michail Antonio. Mbabu. Mbabu. Ojoj, Mbabu dobrze. Lindelof pokazuje, że chce zostać na dłużej w naszym składzie, ale bardzo dobrze, bo Lindelof się na razie super spisuje. Ale Tierney tak średnio potrafi Bellarabiego właśnie tu upilnować. O Jezus. No, wsadź mu tą nogę, ale nie fauluj go. Dobrze, Tierney.
W ogóle z Tierneyem jest fajna ciekawostka. Jezus, makabryczny podanie. Poczekajcie, teraz wam dokończę. O Jezus, nogi rozszerzone? Dobrze. No, o czym ja mówiłem? A no tak, że z Tierney jest właśnie taka fajna bardzo ciekawostka, bo Tierney już ze mną był, dobrze Varane, Tierney już ze mną był w FIFA 20, właśnie go używałem na początku i już się historia powtarza. Oj, świetna piłka do Ocamposa. Aj, niestety myślałem, że już trafi bramkę w debiucie, ale Ocampos widać, fajnie się wystawia, aż się tak sam zdziwiłem, że jest taki tani. 1600 monet, on ma 82 strzelania, 83 tempa. No więc tak, myślałem, że będzie droższy trochę, a tak patrzę na jego statystyki, dribbling też okej. Zobaczmy, co z nim zrobi Varane. Zniszczy go Varane. Ale nie, naprawdę, Varane super. Zobaczmy, jakie ma podania. Uuu, ładną tą dał sznytę. Na razie jestem bardzo zadowolony ze swoich piłkarzy nowo nabytych. Tylko właśnie ten Tierney, ten Tierney. Nie wiem, czy może ja nie jestem przyzwyczajony do Tierneya, ale no... Jeżeli oczywiście chodzi o tą fifkę, bo w tamtej grało mi się nim super. 88 tempa, z tego co pamiętam miał. Parejo. 8, 50 tempa, ale on biegnie. On się nie zatrzymuje, dobre. I czy trafi Alcancer pierwszą bramkę w naszych barwach? Ojojoj, tutaj jest myłka. Kurczę, miałem już tam podać. Tierney, biegnij, synu. Dobrze. To był chyba Varane. Ale za łatwo, za łatwo! Dobrze. Kurde, no nie mogę się jeszcze oswoić z tą nową obroną. Naprawdę wymieniłem sobie prawie całą obronę. Został tylko Lindelof, czyli dwóch piłkarzy tylko zostało. Czyli również dwóch jest innych. Ale myślę, że tak chwila przyzwyczajenia i będzie okej. O Jezus, Bellarabi, Tierney. Dobra, nie wiem po co ja wychodzę. Dawaj Areola go. Nie trafi. Dobrze, źle się zachował. Mógł jeszcze troszkę jakby podprowadzić, ale czy ja mogę dobrze zagrać? Halo, proszę, żeby to nie było tyle turnieju, kto gorzej poda. Halo. Dobrze, Varane, Varane, na spokojnie tutaj. W ogóle Ndidi ma 89 obrony. A więc Ndidi ma więcej chyba obrony z tego, co widziałem od Lindelofa. A zresztą zaraz wam nawet pokażę, tylko najpierw odebrać piłkę. Dobrze, Varane. Dobrze, Varane, super. Widać, że Varana się tak łatwo nie da załatać jak załóżmy Lindelofa. Oczywiście z szacunkiem dla Lindelofa, ponieważ broni naszej bramki jako obrońca cały czas. Ale no widzicie, Varane niszczy po prostu ich. Oj, i teraz Alcancer, proszę, strzel chłopie w debiucie. Rzut wolny i to powinna być czerwona kartka, ale to będzie żółta. O, jednak czerwona! Super, bo Hernandez bardzo mi przeszkadza tutaj. I Varane podchodzi do rzutu wolnego, o dziwo.
Aj, Varane! Końcówkami palców wybronił to bramkarz. Ale bardzo ładny, może jakbym dał radę jeszcze strzelić na zielonym, to może wtedy by siadło. A ja zresztą wam właśnie pokażę Ocamposa. Dobrze, że Varane jest właśnie kapitanem. Tak, 82. Ile on ma? Muszę tylko zobaczyć jedną rzecz, pozwólcie. O nie, nie, nie. Kurczę, jak to się sprawdzało? A dobra, nieważne, ale Ocampos, no patrzcie. A może słabsza noga. A właśnie, jaką ma lepszą nogę? Muszę sobie sprawdzić. Strzały... Noga prawa, dobra. Akcja naszego rywala. Czy da radę go zatrzymać Lindelof? Proszę, Lindelof, super Lindelof. I teraz szybka kontra, dobre podanie. Dawaj, synu, jesteś bardzo szybki. Ty jesteś szybszy na pewno od Boatenga. Oj, rzut karny! Kurde, szkoda, że tak nie będzie czerwonej, a jednak rzut wolny. Ale kolejna szansa dla Varana. Może tym razem da radę. Czekajcie, muszę sobie dobrze najechać na pewno. Na zielonym? Tym razem, ale tym razem źle wymierzył. Kurde, blaszka. Kurczę, blaszka, ale może? Ndidi? Dobra, nie. Czemu w ogóle Varane jest... A, spalony. Nie wiem, czy Varane jest... O Jezus, co za błąd. Dobra, wywalę go. No i gol. Dziękuję. Dobranoc, 3-0. I mam nadzieję, że będzie rage quit. Do widzenia panu. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek i materiał wam się spodoba i chcecie więcej fifki, to tak dobijmy tutaj 8 lajków. O jeden więcej niż tam. Wierzę w was, że dacie radę z góry. Dzięki i do zobaczenia w następnych materiałach. Siemka.